Witamy w pierwszym wydaniu wiadomości w roku szkolnym 2015-2016. Na początek zobaczcie, jak żegnaliśmy i witaliśmy rok szkolny. Zakończenie roku szkolnego 2014-2015 odbyło się dnia 26 czerwca. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą o godzinie 8 w kościele parafialnym w Zbąszynku. Oficjalne pożegnanie roku szkolnego miało miejsce o godzinie 9:30 na sali gimnastycznej. Nastąpiło uroczyste wręczenie świadectw i pożegnanie klasy trzeciej W. Przyszedł też czas na wyróżnienia. Po apelu szczęśliwie rozstaliśmy się z naszymi wychowawcami i kolegami, witając wakacje. Po 2 miesiącach wakacji, 1 września, wypoczęci przywitaliśmy nowy rok szkolny. Miłe chwile spędzili uczniowie klas pierwszych podczas integracji w Zbąszyniu.
Dnia 16 i 18 września 2015 roku odbyła się integracja klas pierwszych w zbąszyńskich Łazienkach.
Dzień dobry, jaki był cel tego wyjazdu?
Celem wyjazdów integracyjnych, jak sama nazwa wskazuje, jest integracja. I to jest główne założenie. Zajęcia, które się odbywają, służą temu, aby uczniowie lepiej siebie poznali, poznali swoje zainteresowania, często troszeczkę dowiedzieli się o swoich rodzinach, ale również wspólne pobycie ze sobą, wspólna zabawa i to są główne założenia takiego wyjazdu.
A czy uczniowie chętnie uczestniczyli w takich zajęciach?
Zajęcia się odbywają już rok rocznie i trafiają się różne grupy. Są grupy, które bardzo chętnie biorą udział w zajęciach, a są grupy, szczególnie chłopców, które mają większy dystans do zajęć. Aczkolwiek w tym roku wszystkie klasy z dużym zainteresowaniem i chętnie brali udział w zajęciach.
Bardzo się cieszymy i dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Cześć, czy wyjazd pozwoli Ci się zakolegować z innymi kolegami w klasie?
Tak, jak najbardziej, ponieważ dowiedziałem się o nich ciekawych rzeczy, mogę się od nich wiele nauczyć, nawet jeżeli są ode mnie młodsi.
Pamiętaliśmy również o święcie naszych chłopaków.
30 września w naszej szkole zostały zorganizowane sportowo-zręcznościowe konkurencje z okazji Dnia Chłopaka. Każda klasa wyznaczyła swoich reprezentantów, którzy dzielnie zmagali się z przygotowanymi dla nich wyzwaniami. Konkurencjami były m.in. zaplatanie warkocza czy obieranie ziemniaka tak, aby miał jak najdłuższą obierkę. Chłopcy zmierzyli się również z podbijaniem piłki czy torem przeszkód. Nasze jury w składzie pani dyrektor Joanny Korzeniewskiej, pani Anny Stachowiak i dwóch uczennic z klasy 2A uważnie przyglądało się uczestnikom. Wygrała klasa 2EA.
Cześć Max, jak się dzisiaj bawiłeś?
Ja bawiłem się bardzo fajnie, były ciekawe konkurencje, fajne nagrody, no i było fajne przygotowanie ogólnie.
Cześć dziewczyny. Agato, czy ciężko było zorganizować taką imprezę?
Moim zdaniem nie było ciężko zorganizować takiej imprezy w naszej szkole, ponieważ jesteśmy zgranymi dziewczynami i dzięki pomocy naszej pani Ani Stachowiak dałyśmy radę ogarnąć to, więc mam nadzieję, że wyszło bardzo dobrze.
Julio, jak oceniasz efekt końcowy?
Uważam, że wszystko wyszło bardzo dobrze, tak jak powinno. Włożyłyśmy w to całe serce, chłopacy też się zaangażowali i naprawdę wyszło super.
Dziękujemy.
W październiku nadszedł czas modlitwy i zadumy.
W dniach 14-16 października w naszej szkole odbyły się rekolekcje prowadzone przez diecezjalnego referenta powołaniowego księdza Przemysława Janickiego. W środę uczestniczyliśmy w zajęciach z księdzem rekolekcjonistą i udaliśmy się do Domu Kultury, aby obejrzeć film pod tytułem Chce się żyć. W czwartek mieliśmy przyjemność uczestniczyć w koncercie profilaktycznym w wykonaniu Wiesława Błaszkiewicza. Przystąpiliśmy też do sakramentu spowiedzi. Rekolekcje zakończyliśmy w piątek mszą świętą w kościele parafialnym w Zbąszynku.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.